Witam Was w drugi dzień turnieju. <clears throat> Obrona na szczęście troszkę się podniosła po tej pierwszej porażce. Także skończyłem z obroną na A przed dzisiejszym dodaniem punktów. I teraz wszystko w moich rękach, jeśli chodzi o turniej. Nie wiem, czy nie będę musiał dać Aderyn trochę <clears throat> talentów z tego względu, że dużo jest wolermorków, a ja nie mam żadnego lekarza w dalszym ciągu. Ale nie tym razem. Na razie spróbuję niezawodnym duetem Down i mm, Złodrzew. Okej, coś jest, ale czy nie może być więcej? Okej. Myślę, to, że to już będzie wygrana. Czy w ogóle leczenie Aderyn jest w stanie ściągnąć te robaki? A i owszem. Hmm, chciałem zdobyć czerwone bez konieczności rozbijania diamentu, ale nie będę tego przedłużał. Nie odpaliłem złodrzewia? I już naprawiam swój błąd. Przy takim uderzeniu nie wiem, czy Aderyn w ogóle brać. Może spróbujemy w ten sposób <clears throat> zagrać. Może trzeba było wziąć więcej niebieskich.
Czy zdążę z fioletami? Nie. Czy zdążę z Down? Albo chociaż z Wakasem? Też nie. Hmm. Nie za dużo niebieskich, nie za dużo fioletowych. Ale na pewno muszę grać przez Dantego, z tego powodu, że on jest tutaj najgorszą kartą. W ogóle nie jest przydatny na szturmie. Jakby sowa ściągnęła, o, z drania właśnie specjala. No i zapowiada się na to samo co wczoraj, czyli dwie karty będą wygrywać mi całą grę. Z Mif może być tutaj ciężko. <clears throat> Mimo, że tam nie ma żadnych kart. Albo Gunnara. Tak, może wezmę sobie Gunnara, spróbuję sobie jakieś przetrwanie zapewnić. Skoro nie ma lekarza żadnego konkretnego. Proponowany ruch chyba nie jest najlepszy. Ale czy są lepsze? Zobaczymy, przetransportuję trochę w górę te fiolety.
No, Gunnar też za długo nie pożył. Tutaj raczej mi się nie uda już tego wygrać. A jednak nie będzie tak źle. Zostały jeszcze dwa ataki. Bazyl jest bardzo słaby. Hello na tanku. Myślę, czy nie potrzebuję jakiegoś większego uderzenia. Może ja? Spróbujmy. Całkiem fajna plansza, nie lubię takich za bardzo, bo nie do końca wiem, który kolor na początku zbierać, skoro w każdym kolorze mam klocki na planszy.
Mogłem sobie to jeszcze lepiej zagrać. Zamiast Jao mogłem wziąć sobie Gunnara w kiecy. Ile tu oślepienia? Jedna tura, więc chyba sobie zaczekam. Chociaż nie mogę, bo Bjorn już jest naładowany i będzie odpalał. Chociaż zaryzykuję, może któraś z trzech słów go tam trafi. Okej. No i to już jest po wszystkim. Bazyl, cienizna. Co turniej to powtarzam. Hmm, tutaj aż się prosi drugiego złodrzewia wziąć. I tą Aderyn, tylko kurczę, was troszkę przysłaba. Mm, dobra, wezmę sobie Gunnara w kostiumie, żeby kontrolować jego Gunnara. No i tutaj zaczynają się schody. Cztery fioletowe klocki, pięć niebieskich. I co z tym zrobić? Hmm, pójść na razie może w, w czerwone. Pójdę w czerwone.
Musiałbym zacząć fiolety zbierać. I chyba sobie rozbiję te niebieskie tutaj. Okej, teraz cała nadzieja tak naprawdę w złodrzewiach i w Wakasie. Hmm. Trochę bolało. Nie mam w ogóle czerwonych na planszy. To trochę boli. Dobra, w końcu kogoś tam zabiłem. Mam kilka słówek na planszy. Pójdę tutaj po diament. Okej. Dzisiaj komplet. Ale głównie zasługa była to złodrzewia i down. Zdecydowanie polecam ten, tą parkę na, na szturmie. trzysta drugie miejsce, całkiem nieźle. Spodziewałem się, że bez zielonego koloru, który jest u mnie prawie najmocniejszy, jeśli chodzi o trzygwiazdkowe karty, wyjdzie mi gorzej ten turniej, ale jest całkiem zadowalająco.
Do jutra. Trzymajcie się. A, zapraszam też w sumie na... O, jak już widzimy, padł Tytan. No moje obrażenia niezbyt spektakularne, ale mam zakiszoną flagę, żeby każdy mógł zdążyć z atakiem. No super nagrody, ale wynik C nie było czego zbierać. E, wojnę mamy jutro z Light, Light Factor. Pozdrawiamy Was również i liczymy na fajną wojenkę. Siłę wojenną chyba mają mocniejszą, a jednak delikatnie słabszą. No nic, do jutra.